Od dziewięciu lat.
Od ośmiu lat.
Od dwudziestu pięciu lat.
Od ośmiu lat.
Od jedenastu lat.
지난 이 년 동안.
Od dwudziestu pięciu lat.
Jestem Daniel. Od dziewięciu lat tworzę oprogramowanie dla diagnostyki laboratoryjnej, abyś bezproblemowo otrzymał swój wynik.
Jestem Eliza. Od ośmiu lat pracuję w laboratorium. Każdego dnia na pracowni cytologii ginekologicznej pomagam kobietom, takim jak Ty.
Jestem Tomasz. Od dwudziestu pięciu lat ułatwiam Ci podróż po naszej szerokiej ofercie i zrozumienie wyników badań.
Jestem Patrycja. Od ośmiu lat dbam o Twój komfort i samopoczucie podczas pobrania materiału.
Jestem Kamil. Od jedenastu lat szybko i bezpiecznie dostarczam Twój materiał do laboratorium.
Jestem Zuza. Od dwóch lat dbam o to, abyś był na bieżąco z tym, co dzieje się w naszej firmie.
Jestem Maciej. Od dwudziestu pięciu lat rozwijam sieć laboratoriów outsourcingowych i dbam o najwyższą jakość badań w Twoim szpitalu.
Wiele nas różni, jeszcze więcej łączy. Więcej troski, więcej dla zdrowia, więcej dla Ciebie. Diagnostyka. Od dwudziestu pięciu lat dbamy o Twoje zdrowie.